No, dzień dobry. Dzisiaj będziemy grali znowu w League of Legends. No i no słabo, słabo, bo zostaliśmy na zedy. No i będzie przypał. Jakie tu levele? No. Oczywiście, że grają zedami, mając siódmy level. Po 600 punktów, no prawie 700. No, ten już do 200 dobija. No nieźle, no dobra, no. Początek będzie easy, ale potem dupa blada. Ach. No i ładowanie, wieczne ładowanie. Znaczy, ja bym zaczął po tym ładowaniu, ale niestety nagrywanie się buguje akurat wtedy, kiedy się zaczyna, bo jest te tutaj potem czerwone obramówki i nie mogę ruszać kamerą, wiecie, to z poprzednich filmów. Jakieś tam, teraz nie pamiętam, jak nazwałem ten film, że nie mogłem ruszać kamerą chyba challenge, jakoś tak to było. Nie mogę ruszać kamerą challenge, o, coś w tym stylu. No to właśnie to samo się dzieje nawet na nowym programie do nagrywania i to jest dosyć śmieszne. Ale co ciekawe, jak tutaj włączę nagrywanie na tym ładowaniu, to to już się nie dzieje. To już normalnie mogę ruszać kamerą, nie ma czerwonej obramówki. O, dlatego też muszę tutaj włączać i czekać, no, ale też mogę to pominąć w sumie. No ale że nie umiem montować, no to nie. <laughs> A mój montażysta, no to taki troszeczkę pajac, no i nie chce montować, no a tak to bym po prostu przewinął film. No, pociąć też za bardzo nie mogę, znaczy umiem akurat pocinać, ale tam też jest taki problem, ale o tym już nie będę mówić, bo to jest dosyć śmieszne. Na przykład jak potniecie film, ale to chodzi mi o tą opcję Windowsa, nie że takim tym, tylko tą opcją Windowsa, to jakimś cudem plik potrafi więcej ważyć. Jeżeli obetniecie tam jakiś fragment, no to jest dosyć ciekawe. Nie wiem, jak to się dzieje, chciałbym naprawdę dowiedzieć się, jak Windows to robi, ale no niestety. A, i jeszcze miałem tam chyba 100 klatek na sekundę, to jak pociąłem film, to miałem 30 klatek na sekundę, ten pocięty film, no to jest też dosyć ciekawe. O i teraz pierdzielimy się z tym ładowaniem, ja nie wiem, co to są za komputery? Z drewna jakieś. No i czekamy, czekamy. Dobra, przewincie to, co mnie będziecie słuchać, przewijajcie to. Nie ma co, do pierwszego fraga. Nawet jeżeli to on zrobi na mnie pierwszego fraga, przewijajcie to. Nie ma co czekać.
Jeszcze tu jesteś, człowieku, dawaj do drugiego killa przynajmniej. To nie ma co czekać. Przecież ja tutaj, nie wiem, do wakacji będę szedł. Będę czekał do wakacji aż następnych. Ach, ten 1%. Nie, zabijcie mnie. O, 40 FPS-ów. Pingu. No i dupa blada. O, co się stało? Chyba Riot mnie wysłuchała. No, Riot 100%. O, dziękuję. Dobra. Polećmy tu jakąś łezkę. No, w sumie ten item jest nawet bardzo dobry ogółem, nie tylko na tanku, więc chętnie bym sobie chyba to kupił. Z tego co słyszałem, nie tylko na tanków to się składa, więc ja sobie kupię. Boski łamacz. Dobra. No niestety. No, to będzie słaba gierka. No zapewne przegramy, bo to siódme levele, te nerdy. Co ja poradzę. No ale i tak wrzucę ten filmik, nawet jak będę miał 0,10, to bo mówiłem sobie, że nagram jakiś film tam na poczekaniu, bo na kanale nic nie mam. No to sobie wrzucę. O, gdzie jest ten do tańca? O, to jest ta kombinacja. Rzuci, rzuci, wiedziałem, wiedziałem. Nie wiem, obraził się. Obraził się za takiego. O, niestety. Właśnie, jeżeli ktoś wie, to by mógł mi napisać, czy ja jestem w stanie to przesunąć, bo to jest od programu do nagrywania, czy ja jestem w stanie przesunąć to na przykład tutaj. No wiecie, o co mi chodzi. No tak nie zasłaniał. No, już chciałem SS-ować, ale nie ma co. Ale mi laguje. Ciekawe, czy na nagraniu to widać, ale ja sobie zobaczę. No. Kliknąłem akcjonę, prawda? <clears throat> Dobra, 41. Ale lagi mam niesamowite. A to dlatego, że nagrywam. O, go. No, niestety bez sensu taka giereczka, że my tu AD carry tak dla zabawy, a ci typowo asasyna i to jeszcze mainy też. Ale no niestety no. Taka zabawa na tym trybie.
Papa. Nawet go nie zautatkuję, nie mam zasięgu. Ale za to mam duże lagi. No, w sumie nic dziwnego. Ustawiłem wszystko na najwyższym, żeby się lepiej nagrywało. No. I teraz mam za swoje. Ale mi oczy napierdzielają. Powinienem zmniejszyć. Uhuhu. O. Kurwa. Nie, Q nie rzuciłem. A, fuck the police, no niestety. Znaczy no spodziewałem się, ale kompletnie nie wpadłem na to, że on flashał, że cały czas myślałem o tym W, że on tam kombinację sobie walnie W. I wtedy bym odflashował, to dupa. Dupa blada. Przechytrzył mnie inteligencją, no niestety. Muszę się z tym pogodzić. Który to był pajac? To chyba ten. Zawsze sobie ustawiam tak, żebym wiedział, z kim tam walczę. Gdzie on jest? Już tam. Dobra. Już się pewien, że się zgubił. O, o! Kurde, nie mam Q naprawdę. No to po cholerę ja spamuję te Q, jak go nie mam. O, tu. Nie, no, lubię grać na tym trybie Ezrealem, ale no to niestety tutaj nic nie zrobię. I jeszcze nie zmieniłem jasności ekranu, nie jest czwarta, znaczy no już chyba piąta dochodzi. Piąta rano, jeszcze nie spałem tak szczerze. O, dzień jak co dzień. O, ho, ho, już cholerka, śpiący i nawet nie zauważyłem. Dobra, dobra. O, będzie się popisywał notką. Dobra, siewora. Za ile mam? No, ile to jest? Za 90%. No dawać mi to, o, pięknie. Dajcie to Riot Games, o. Riot mi skąpi. Oho, będzie uciekał, będzie uciekał. Typowy ser. To było.
Śmieć. Kurwa, no, granie na te zedy. O, i się cofnął, bo przecież XD, XD. O, nie mam Q. No. Jeszcze mam straszne lagi, niestety. O, 0 3, mówiłem, że będzie 0,10, no zobaczymy, zobaczymy. A nie, bo on cofnie, dobra. Ja już chciałem zastosować na tego bota, ale on raczej cofnie. On i tak raczej nic tam nie zrobi. Oho. Dobra. W 10. minucie można FF-a zrobić. Ale Lipszton, no. I weź się tutaj, nie denerwuj. No to tryb dla zabawy. No i grają ci Zedem. Ja specjalnie zbanowałem w ogóle Yasuo, bo przecież nerwicy można dostać. O. A jeśli jeszcze flashnąłem, nie trafiłem. Jak co dzień. O. O, nie denerwuj się. Bo nie. No tak właściwie to bym go nie zabił. Ten flash był niepotrzebny. Jest to tam emotka, bo to chyba jakiś dzieciak. No tak zazwyczaj właśnie tak dzieciaki tam się bawią tymi emotkami. No, ale w sumie jest szansa, żebym go nawet zabił. Tu stał, o. O, good job. No, co robi? Nie wiem, o co chodzi z tym człowiekiem. To chyba jakiś wariat. 25 sekund. No nieźle. O, to sobie buciki kupię. Teraz będę miał co? O, to 21, pięknie. Jestem aż dumny. Świetny zakup. Tylko problem z tym, że nadal nie mam pierwszego itema. No, znaczy no, nie, no wiecie, nie chodzi mi o buty. O te epiki, czy jak one teraz tam się nazywają. Ja tam jestem boomerem, tylko ten stary lol. Idzie ten pajac.
No to pewnie. A nie wiem. Dajmy teraz na wszelki wypadek. Niech się cieszą chłopaki. <clears throat> A i takie filmy pocięte ogółem, tak jak były wtedy, jeżeli miałyby wrócić, to bym musiał tutaj montażystę Rajskina poprosić, ale no, on wiecznie jest zajęty, po drugie no pajac z niego, no nie oszukuj się, no tyle plików, żeby zrobić takie montaże jak na początku, jak te moje pierwsze filmy, one były takie piękne, ja ich raczej nie usunę z YouTube'a, nawet jakbym tam, nie wiem, już 10 lat miał, no, jakbym już 10 lat nagrywał, to i tak chyba raczej je nie zdejmę, bo one są piękne, pięknie zmontowane, jestem dumny. No ale pajacowi się nie chce montować, bo widzicie, on to jest chuj na pieniądze, na pewno o to mu chodzi. Chce dostawać więcej niż 0 zł. Pieprzony frajer. Więc no, musicie dorzucić, żeby były takie filmy, jeżeli chcecie. O, o, niestety. Miałem nadzieję, że to będzie szybciej. Pierdzielony pajac, zawsze na farcie. O, może ktoś ma reczkę? Jest, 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 rzucił. Dobrze. Good job, jeszcze asystent został. O Jezu. Aż mi drgnął normalnie. No to tak, no to musiałbym chyba kiedyś założyć Patronite'a, żeby jemu się chciało tutaj montować, bo ja raczej z tych filmów nie będę zarabiał nigdy. Bo YouTube raczej będzie się przyczepiał do moich filmów. No, bo raz czy dwa tam powiem kurwa na filmie, to od razu już trzeba się przyczepić. Ja nie wiem, o co im chodzi. <clears throat> No ale jakbyście chcieli takiego tam Patronite'ika tutaj dorzucić, no to byśmy tutaj na pewno jakieś filmy pomontowali. Znaczy nie chodzi mi takie pomontowane jak chociażby Manewarian, tylko chodzi mi o te moje pierwsze filmy. Te moje pierwsze takie sam montaż. Bez głosu ani nic, tam pioseneczkę się dowali. No to za pioseneczkę no to na pewno nie będę zarabiał, to wiadomo. No, oczywiście copyrighty i te gówna inne. A w 15 jak się pierdzielą. No, mówiłem 0,10, jest 0,5, idzie całkiem nieźle. No, zaraz się spełni to, co mówiłem. 700 golda i pierwszy item, nie wierzę w to, i ten pierwszy epicki, no. No, przynajmniej mojej drużynie dobrze idzie, no, kibice im idą, a 1, 4 i 1, no. No i tak więcej mają killi niż ja, no to trzeba przyznać, nawet nie trzeba liczyć łącznie, no. No, przynajmniej drużynie idzie dobrze, no jestem z nich dumny. Jestem jedyny, który nie ma killa, prawda? No, chuj mi w dupę, no nieźle. Dobra, to przynajmniej wezmę im reda, bo jestem przecież tak potrzebny, że aż im nie jest... O.
No, kurwa, zginął, prawda? To był ten, prawda? No, ale trafiłem. <clears throat> No znaczy, no bo spodziewałem się, że on spali się, ale kiedy wszedł do tych krzaków, no to to już wyglądało, jakby jakiś cudem przeżył. No nie, no, nieważne. Co za patologia. No nie wierzę w to. Ta gra mnie nienawidzi, no nie oszukujmy się. Ile brakuje? 200 coś? A nie, 180, dobra. O, ciężarówka jest moja, spadaj stąd. Spadaj, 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 to jest moja ciężarówka. Bardzo dobrze. Dobra, o, już mam, nie, jestem... 11, nie, 12 minuta i pierwsze epicki. O, nie, ten śmieć będzie tu specjalnie stoi, prawda? On nie stoi owka, on troluje. No, ja to zniszczę, to zniszczę. Dobra, dzięki i uciekamy. Nie wiem. Bo może mnie bejtował, że w sensie, żebym go zatekł? Nie wiem w sumie. Może jednak był tego awka, ale... Ale... Hugus mu w dupę. Niech się cieszy chłop. O, rzeczywiście, bo już go tutaj nie ma. Chyba mogłem go chyba zabić po prostu. No nieważne. <laughs> Miałbym pierwszego killa. Ja pierdzielę, ale wstyd. Dobra, ziomuś. Przepraszam, było ważniejsze. Już idę. Przynajmniej mi nie zginął. O, już mój kręgosłup. O, przepraszam, ale muszę sobie ponarzekać czasem. Jak nie moim widzom, no to komu mam ponarzekać? Przecież ja tu jestem sam w domu, no ja nie mam komu narzekać. No ja muszę wam, widzowie, że kręgosłup, że w ogóle jestem boomerem, no komuś muszę, no co ja poradzę, no. Ale kocham was. Oglądajcie, łapkujcie i... Tak. No i dalej sobie możecie dopowiedzieć. O, ale to zrobiłem, dobra, kogo zrobiłem? O, do tego PS-a, dobra. Zemsta. O, i to jeszcze pierwszy kill na tym gościu. Nie, no to ja już mogę w sumie poddać gierkę normalnie. No nie. Ja już jestem zadowolony. Zrobiłem progres w swoim życiu. W swoim meczu, kurde. Dobra, 45 golda. No niszcz, niszcz turecika, bardzo dobrze, grzeczny Ezreal. No dawaj, dawaj, niszczysz i uciekasz. No, pięknie. Oj, przyszedł pajac. No, z tym etem się pośpieszył chłopak. Ja nie wiem, dlaczego po prostu przez ścianę nie chciał użyć, że nie podbiegł tu za ściankę. Ciekawe, czy robię Herolda. Blue stoi? O, stoi blue. Nie, nie robią Herolda. No dobra. Czyli zmarnowana erka, no cóż. Będę musiał to jakoś przeżyć.
No kurde, no wilki zasrane, no to... No nie. No ja... O! No to nieźle sobie rzuciłem na ściankę. No to nieźle sobie tam za ścianę walnąłem, no cóż. No 1-7, no przynajmniej nie 0-10, to ja już jestem z siebie dumny. Ja już naprawdę wygrałem tą gierkę sam dla siebie, no po prostu... W mojej głowie, no ja już jestem mistrzem po prostu, że w ogóle zrobiłem jednego killa, jestem z siebie dumny. No też bym był dumny, jakbyśmy w końcu to skończyli, bo tak nudne no, granie na Ezrealem na Zeda. Mając jeszcze lagi jakieś tam malutkie. Ale to jak mówię, no bo ja mam tak naprawdę 45... No i nie mogę tego kliknąć, bo nie wiem gdzie... A to jest to, dobra. No bo mi to zasłania to gówno. Ping wynosi 40. No bo to nie jest od komputera ani nic, to chodzi oczywiście o nagrywanie. No dlatego mam takie lagi. Nie wiem, czemu on to robi tak właściwie. Nie wiem, czemu on doskakuje, że to i tak by go nie zabiła. A mógłby się cofnąć na przykład? O chuj. No nieźle. O, jeszcze cringe emotka, nie wiem, to muszą być jakieś dzieci. No, nie wyobrażam sobie dorosłego chłopa, żeby tak robił. Ale no, są wakacje, więc się nie dziwne. No i jeszcze 11 dni, no tak jak już mówiłem. O, 11 dni wakacji, trzeba to jakoś przeznaczyć, dobra. Dziwki koks. Tak jest. O, no dawaj, dawaj. Ja przecież jeszcze to prawie zrobił. O. No nieźle. Ale ogółem jakby wyszedł mu ten flash, no to by spierdzielił. No. To znaczy, to było takie złe. Wykonanie było chujowe, ale czy zagrywka? Smok jest za 5, dobra. Popingujmy, dobra. O chuj. Nie, nie użył na mnie R. <sighs> Naprawdę? Kurwa, no dajcie mi tej już murowanej. Dajcie, bo jeszcze nie mogę się doczekać. U. Ach, te zedy, te zaawansowane czempiony. O, i spierdzielił. O, jest. No jakby ten go uratował. Miał szansę. Aha, bo to jest ten gościu, dobra. Czekaj. Niestety chyba nie mogę zobaczyć ile ma... A nie, chyba widziałem normalnie, chyba było napisane ile ma staków na tym. A liczba wydartych dusz, okej. O, ja pierdzielę, nie wierzę w to. I tak nic nie będę z tym robił, to znaczy i tak będę useless i na hita, ale mogę się cieszyć. A czy ten, nie wiem czemu ten team jest taki proponowany. Chociaż ja tam się nie znam na tych teamach, na tankach, ja praktycznie tankami nie gram, więc ja nie wiem, co to robi.
Nieźle, co? Gra w gierkę i nie wie, co robią itemy. Taki z niego dobry zawodnik. Gdzie oni są? No ten tu. No, ten żyje. Aha, świetnie. O, zostałem wykryty. No, o, będzie. O, zerkuje mnie, no i fajnie. No i patrz. No i patrz, no i patrz. O, i co, ją też przeflaszuję? Nie, dobra. A nie, on oczywiście, bo to jest... Ja pierdzielę, jakie to jest... Kurde, nerdy. Jakie to są nerdy, przecież będzie mnie ścigał przez całą mapę. Po jednego killa. No nieźle. A ja po prostu nie wiedziałem, że on poszedł tutaj, bo no dwa zedy, no ja już się gubię, który, ale on chyba był akurat ze skinem, no ale już i tak się gubię, który Z mnie gonił, który cień to ten cień. No, już rybicoka dostaję, co ja mogę poradzić? O, dobra. 18 minut, ta chyba ta. Gdzie to jest? Dobra. Nie no, aż kusi zaproponować, no ale nie bądźmy takimi parowami. Może to jeszcze wygramy. Dajmy szansę drużynie. Bardzo wysoka. Aha, okej, dobra. To dlatego mam takie lagi, bo mam wszystko na wysokim, no nieźle. Ale chyba na ironię losu kiedyś to sprawdzałem i chyba jak miałem na średnim, to było gorzej <laughs> niż na tym, niż na wysokim. Nie wiem, jak to się dzieje. Ja nie projektowałem tej gry, ale tak jest. O, muszę serkę. No, fiut pieprzony, no przecież... Chyba to jednak nikt nie stał. Nieważne. A chyba sobie poszedł jednak. Miałem nadzieję, że będzie się cofał. Trochę te nerdy zasrane, przecież będzie mnie... Co? Jak są? Aha, za... O, wyczerpanie. Ale wracając, no będzie mnie gonił przez całą mapę, tylko po to, żeby zabić gościa, który ma 1.11. No co za posraniec, no. Jakie on ma itemy? Aha, bo on też to złożył. O, no ja chciałem kolekcjonera, ale teraz składam to gówno, to mrożone serce, czy... A, mroźne, nie wiem, jak to się czyta. Ja nie umiem po polsku ogółem. Ja jestem zjebany. Ja pierdzielę, skąd? Co? Nie, co? I taki damage, że... <laughs> Ja pierdzielę. Nikogo tu nie było. Moglibyśmy tego smoka zrobić, panowie, panowie i panie, chodźmy na Drake'a. Jaka szata. Ja pierdzielę, jak ja nie znam tych itemów, ja nawet nie wiem, czy to jest nowy item, czy to jest stary item, ja już nie wiem nic.
A dla tych, którzy się zastanawiają, czemu ja gram w ogóle po polsku, to powiem tak, bo mogę. I korzystam z tego prawa. Kurwa, no! Nie wierzę w to. No i korzystam też z prawa wypierdolenia się w meczu, bo nie przeflaszuję przy ścianę. No nieźle. No miałem w sumie flasha jeszcze, dobra, nieważne. Dobra. Walić mnie w dupę. Nie tak dosłownie, zboczeńca. O, jakby tu jakaś erka. A niestety. O, i będzie się popisywał, będzie się popisywał. Typowe. Ale nudna giereczka. O. A to ja muszę rzucić erką. Nie, nie, nie dawajcie jeszcze. Ja tam na tak, ale dajcie mi rzucić erką. Dobra, jestem ostatni, to sobie rzucę przynajmniej. Dobra. Dobra, dobra. Kurwa. Dobra. Ale wolno wychodzę z tej bazy. Czemu tak wolno idzie? Zignitowałem go? O, chuja tam. Dobra. GG. O, dobra. Dobra, słaba giereczka, no ale no co ja poradzę, no. Chuj jest z enemy i tyle. No dobra, to widzimy się w następnym filmiku. Elo.